Szukasz czapki i szalika dobrej jakości? W takim razie musisz poznać te trzy polskie marki. Luck Hats. Uwielbiam tą markę, szczególnie za ich pięknie wykonane wełniane kapelusze. Ale teraz w swojej ofercie mają też czapki i szaliki z wełny merino. Wykonane z najwyższą starannością znajdziecie tam nie tylko klasyczne kolory brązy i beże, ale także przepiękny róż i zieleń. Najlepsze jest to, że ta świetna jakość wcale nie oznacza wygórowanej ceny, bo czapki z wełny merino kupicie tam już za sto dziewięćdziesiąt dziewięć złotych, a szaliki za dwieście siedemdziesiąt pięć złotych. Elementy Wear. To zdecydowanie polska marka, którą warto się zainteresować. Znajdziecie tam czapki z wełny merino i z moheru w szerokiej gamie kolorystycznej. Ceny czapek mieszczą się w granicach trzystu złotych. Pompons, polska marka wprost specjalizująca się w zimowych akcesoriach wełnianych. Czapki i szale szyte są z włoskiej przędzy, wykonane oczywiście w Polsce. Bardzo duży